Nieprzyjemna, z dreszczykiem i faktycznie wciągająca powieść. Kochani, dzisiaj na tapecie książka, kolejny thriller psychologiczny, a więc chyba taki gatunek mój ulubiony, pani Alicji Sinickiej, książka Uśpiona. Jest to taki naprawdę klasyczny thriller psychologiczny, bo mamy tutaj raczej niedużo postaci, mamy wielkie napięcie gęstniejące, kumulujące się, zwiększające się i faktycznie no, czuć po prostu, że jest zło, ale my nie wiemy, z której to zło strony nadchodzi. Wiemy tylko, że czyha i bardzo je czujemy. Kto jest główną bohaterką w Uśpionej? No oczywiście nasza tytułowa Uśpiona. Dlaczego Uśpiona? Bo jest to pani Weronika Krzycka, młoda kobieta, która niestety cierpi na chorobę narkolepsję. To jest taka choroba, z którą pewnie gdzieś tam się zetknęliście podczas filmów, być może w literaturze, raczej mam nadzieję nie z własnego życia, ponieważ zdarza się niezwykle rzadko. Jest to taka niekontrolowana potrzeba snu, który wyda-, który, która wydarza się w ciągu dnia, a więc nie wystarcza osobie tylko ten odpoczynek nocny, który w większości normalnym w społeczeństwie wystarczy.
To niestety tutaj taka osoba wie, że musi co jakiś czas udzielić sobie także takiej przerwy na drzemkę w ciągu dnia. I jest to choroba niebezpieczna, ponieważ zazwyczaj, o ile mniej więcej da się kontrolować takie coś i uregulować swój rytm, co robi właśnie ta Weronika i pozwala sobie na takie dzienne dwie godzinne, godzinne przerwy w ciągu dnia, to o tyle inni, no jakby różne, wiadomo, wydarzenia życiowe, różne czynniki, różne stresy powodują, że ten zegar się gdzieś tam, no niestety po drodze przeinacza, zmienia i trudno jest faktycznie no, żyć, żeby prowadzić zawsze taki uregulowany jak w zegarku tryb życia. Dlatego właśnie na przykład nasza bohaterka przestała jeździć samochodem, gdyż gdzieś tam raz o mały włos spowodowałaby wypadek samochodowy i zaczęła właśnie jeździć rowerem. Ogólnie też pracuje w domu, czyli jakby no, próbuje do maksimum zwiększyć swoją strefę bezpieczeństwa i zawsze ma pod ręką kanapę, tapczan, aby móc się położyć na tą właśnie drzemkę. No i powiem Wam tak, tak naprawdę bohaterów jest kilku i wszyscy w tej książce są podejrzani. To znaczy autorka nam opisuje ich w taki sposób, że ich zachowania faktycznie wydają się podejrzane. I mam tu na myśli zarówno tutaj właśnie partnera życiowego, czyli Jakuba Szejmę, osobę bardzo zapracowaną, pracującą w korporacji, często wyjeżdżającą, coś próbującą ukryć przed naszą Weroniką, ale nie wiemy jeszcze na początku książki co to jest. Mamy też nachodzącego, trochę wydaje się takiego narzucającego się na molnego byłego mężczyznę, który ma już swoją rodzinę, ma żonę, ma dziecko i przychodzi na nauki do tej właśnie głównej bohaterki. Bo nasza główna bohaterka zajmuje się na co dzień nauczaniem języka angielskiego. Prowadzi różne korepetycje, kursy przygotowujące, również jest tłumaczką i ma taki swój gabinet właśnie u siebie w domu. Powieść rozpoczyna się w momencie, gdy ona szuka współlokatora, to znaczy szuka osoby do wynajęcia, ponieważ część jej mieszkania jest nieużywana i chciałaby w ten sposób dorabiać sobie, na, zarabiać na życie. No i tak jakby obserwujemy jej casting, pierwsze gdzieś tam próby, pierwsi kandydaci i dokonuje wyboru, że wybiera takiego ekscentrycznego dosyć malarza, jak Bruno Lirę, o tak się nazywał, Bruno Lira. Jest to taki malarz typowo portretowy i też zamierza, jak mówi, tworzyć przede wszystkim u siebie w mieszkaniu, znaczy tutaj u tej Weroniki w mieszkaniu, ale po prostu na miejscu. A więc prawdopodobnie też będzie takim no, długotrwałym domownikiem, tak jak i Weronika. Mamy też takich dziwnych trochę sąsiadów, państwa Kos, gdzie jest żona, mąż i córka dorastająca. I ta pani Lucyna Kos też przychodzi na angielski właśnie uczyć się, ponieważ jest księgową, pracuje w korporacji, w której pracuje także właśnie obecny partner Weroniki, czyli ten Jakub Szejma.
I wie, że jest zagrożona wyrzuceniem z pracy, jeżeli nie podszkoli tego języka angielskiego, ponieważ firma znalazła się w posiadaniu Szwedów i gdzieś tam jakby ten angielski jest naturalnym językiem komunikacyjnym. Ona jako osoba troszeczkę starsza ma z tym problem i bardzo, bardzo mocno zestresowana przychodzi na te lekcje angielskiego, żeby właśnie nie stracić tej pracy. I powiem Wam, że w sumie zaczyna się zupełnie niepozornie, jak widać, nie ma tu jakiegoś napięcia, ale okazuje się, że w czasie, kiedy Weronika decyduje się na te drzemki dzienne, to niestety ma niezapowiedzianego, kompletnie nie spodziewa się tego i nie wie nawet o tym, że ma po prostu praktycznie co drzemkę pewnego gościa. Jest to osoba, z której perspektywy poznajemy całą tę historię, ponieważ co któryś rozdzialik jest zatytułowany Wizyta i są one odpowiednio ponumerowane. Wizyta pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. I to jest właśnie pokazywane z perspektywy tej osoby, która przychodzi, a więc włamuje się do mieszkania tej Weroniki, obserwuje ją podczas tych drzemek, kładzie się obok na łóżku, gładzi jej włosy i opowiada dużo, taki monolog wewnętrzny, że czuje z nią więź, że kiedyś oni będą razem, tylko jeszcze musi jakby ta Weronika dostrzec tą osobę. No generalnie jak się czyta te, wiecie, te przemyślenia, te monologi, to myślimy, że albo jakiś psychopata, albo jakiś socjopata. No na pewno nie jest to człowiek, który ma równo pod sufitem. Jest to, o dziwo, wie, ma poczucie, że robi źle, ponieważ kiedy oczywiście unika takich początków drzemki i końca drzemki, tylko się pojawia mniej więcej na środku, kiedy ten sen z założenia jest najsilniejszy i szybciutko z domu ucieka, tak żeby ta Weronika go nie nakryła. I powiem Wam, że początkowo ta główna bohaterka w ogóle tego nie dostrzega, nie widzi, ale z czasem zastanawia się, że jednak pomimo tych urojeń, bo ta choroba też wiąże się z takimi urojeniami, troszeczkę ni to jawa, ni to sen, że te pierwsze momenty przed zaśnięciem i po obudzeniu są takie, że nie do końca ona wie, co się zadziało, nie do końca pamięta, czy część sobie wyobraziła, czy śni, ale właśnie pomimo tego jest na tyle jakby świadomą osobą dzięki tym regularnym drzemkom, że zdaje sobie sprawę, czy na przykład zostawiła drzwi na taras otwarte, czy okno było zamknięte, czy otwarte, słyszy też hałasy, których nie powinna słyszeć w tym domu. No i generalnie jakby ona sama zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak, że na pewno ktoś w tym jej domu buszuje, ktoś rusza jej rzeczy. Oczywiście tego nie wie, czy przychodzi do niej bezpośrednio do tej sypialni, ale zdaje sobie sprawę, że ktoś w, w czasie tych drzemek po prostu myszkuje jej po mieszkaniu. Oczywiście nigdy tej osoby nie potrafi nakryć. Natomiast raz zdarza się taki y, przypadek, że Budzi się troszeczkę wcześniej i faktycznie ta osoba jakby no nie zdążyła uciec, bo zazwyczaj przez ogród się pojawia i znika. I ta Weronika y, idzie jakby w ślad za tą osobą, ale niestety słyszy tylko poruszanie się w krzakach i kiedy świeci latarką, y, chyba ze smartfona, z tego co pamiętam, to dostrzega na tyle daleko jakiś tam zarys twarzy, że nie jest w stanie rozpoznać tej osoby, ale już wie, że ktoś faktycznie był, przynajmniej w ogrodzie przy jej mieszkaniu. No i powiem Wam, że w sumie to napięcie rośnie, bo cały czas tajemniczą bardzo osobą jest ten gość specjalny u tej Weroniki i zdajemy sobie sprawę, że ona coraz bardziej się tą sprawą nakręca i coraz bardziej stresuje. Ale takim kulminacyjnym momentem początkowym, kiedy już w ogóle ten thriller można uznać za super książkę, jest fakt, że pewnego dnia, kiedy ona się budzi, dostrzega u stóp schodów na takiej małej antresoli, bo ona ma w mieszkaniu taką małą antresolę, że leży jakaś osoba i schodzi, okazuje się, że jest to ciało Lucyny Kos, a więc tej jej sąsiadki i zarazem tej jej uczennicy języka angielskiego, która właśnie bała się, że straci posadę w tej korporacji. No i oczywiście, ponieważ Weronika spała, nie wie nic, co się w tym czasie stało, musi zawołać policję, karetkę. No i niestety ta Lucyna Kos okazuje się, że zmarła i to wskutek zawału serca, ale też widać, że spadła, tudzież została popchnięta z tej antresoli i spadła z tych, z tych schodów po prostu, czy przez tą barierkę. Także no powiem Wam, że idzie śledztwo już w kierunku takim, czy przypadkiem to Weronika nie jest morderczynią, tylko o tym nie wie. I ona też ma świadomość tego, że to wszystko coraz gorzej wygląda w jej przypadku i coraz gorzej w świetle policji wyglądają te wszystkie wydarzenia, które się u niej dzieją. No i powiem Wam, że faktycznie od tego momentu już zaczynamy my jako czytelnicy też oczywiście przyglądać się tym wszystkim postaciom i rodzinie, i znajomym, bo ona też ma bardzo nieciekawe, powiem Wam, relacje ze swoją mamą, która nigdy tak naprawdę nie uwierzyła w to, że to jest choroba i uważała, że jej córka zmyśla, że jest leniwa, że po prostu zasłania się tym, że jest to choroba, a tak naprawdę jej się nic nie chce i często kładzie się spać właśnie głównie z powodu lenistwa albo z powodu jakiejś ucieczki przed rozmowami, problemami. Oczywiście na pewno ciężko, możemy się domyślać, ciężko było wychowywać się tej osobie w takim poczuciu, troszeczkę w niejako poczuciu winy, ponieważ Weronika oczywiście była u różnych lekarzy i ta diagnoza została jak najbardziej potwierdzona, że ona tą chorobę ma. No niestety z mamą do tej pory ma jakby zły kontakt. Tak jak będziecie czytać, no zobaczycie do którego momentu.
No i co jest ciekawe w tej książce? Ciekawe jest to, że tak naprawdę i ten Jakub Szejma, i Bruno Lira, i ci sąsiedzi, i ogólnie osoby, które przewijają się w życiu Weroniki, to to są osoby, które jakby każda ma coś do ukrycia i takie fajne nam zabiegi stosuje autorka, że celowo różne takie szczegóły dotyczące zachowania tych osób, czy jakiś wpadek typu, że na przykład, nie wiem, Bruno Lira coś mu wypadło z kieszeni i on mówi tej Weronice, że słuchaj, prawdopodobnie gdzieś tutaj w mieszkaniu leży to i to ja zgubiłem. No i ona też jakby nam daje to do myślenia wtedy, o kurczę, jak on zgubił, to może on po tym mieszkaniu tam właśnie chodził, może to on jest tą osobą. Z drugiej strony ten chłopak się bardzo dziwnie zachowuje. Z trzeciej strony dziwnie zachowuje się ten były cały Mateusz, który ją, do niej przychodzi i niezwykle ją przepytuje, tak interesuje się bardzo tymi doznaniami psychologicznymi, co chwilę pyta, a jak ona się czuje. I powiem Wam, że tak naprawdę ten krąg podejrzanych jest bardzo duży, ale my nic więcej no, o tej osobie nie wiemy. I jeszcze jedyne chyba, co mogę zdradzić, takie z kolejnych takich wydarzeń w książce, jest coś, co nie odbiorę Wam przyjemności w czytaniu, bo to też jest bardzo ważna rzecz. Mianowicie Weronika dostaje liścik anonimowy, który zostaje rzucony na ziemię, też w tym ogrodzie. I chociaż jest już trochę poniewierany przez tam deszcze, bo tu często pada deszcz w tej książce, to mimo wszystko no, da się go odczytać. I na tej kartce jest napisane, że Kuba ciebie zdradza i jest napisany adres w Sławie. Adres w ogóle nieznany. Tak w ogóle akcja się dzieje w Oławie, czyli ponoć w mieście, które jest niedaleko Wrocławia. Pewnie tak jest, ja nie sprawdzałam, <laughs> ale gdzieś tam właśnie ten Wrocław się przewija i Oława. I tu nagle przeskakujemy do zaproszenia tej Weroniki do Sławy, bo ona oczywiście no, nie może spać z tym spokojnie i zastanawia się, o co chodzi w ogóle z tą zdradą rzekomą partnera, której ona nie zauważyła w ogóle. No i postanawia z przyjaciółką jechać do tej Sławy pod ten adres. I tu już Was oczywiście zostawiam z chęcią przeczytania lektury, bo czego się tam dowiedziała, co zobaczyła, to już musicie zobaczyć sami. Ale powiem Wam, że faktycznie książkę tę się czyta niezwykle szybko, bardzo mocno jest zbudowane napięcie, to powoduje, że jesteśmy coraz bardziej ciekawi, wkręcamy się w tę historię i naprawdę ona również można ją przeczytać, jeśli macie spokojnie czas, to w jeden dzień, bo rzeczywiście nie chce się od niej oderwać, bo człowiek jest ciekawy, jak ta historia się skończy i kto tak naprawdę jest tym gościem dziwnym w ciągu dnia u Weroniki. Także serdecznie Was zachęcam. Jest to kolejna książka Alicji Sinickiej, która mi się bardzo podobała, więc ja już mogę spokojnie powiedzieć, że jest to jedna z moich ulubionych autorek kryminałów i thrillerów.
No i powiem Wam, że zaskoczenie było dla mnie faktycznie zaskoczeniem. Tego się nie spodziewałam. Myślę, że był to ciekawy pomysł, czy taki życiowy, może troszeczkę naciągany, ale generalnie no nie jest to jakiś science fiction, że wiecie, nagle jakiś U F O ląduje, czy że to wszystko było jednym wielkim snem. Nie, na szczęście takiego rozwiązania nie ma, bo ja powiem Wam szczerze, nie lubię czegoś takiego w książkach i wolę, jak to jest wszystko ładnie gdzieś tam jednak ludzki błąd po drodze i ludzkie czyny. Także książka mi się bardzo podobała. Porusza problem, który właściwie chyba pierwszy raz spotkałam w książce, bo ta choroba narkolepsja, no rzadko się o niej mówi, niewiele. I tutaj widać, że spory research zrobiła ta autorka, bo zresztą pisze w posłowiu, że tak jak i inni autorzy, no dziękuję bardzo wielu osobom, ale między innymi właśnie też osobie, która była chora na tą chorobę, z którą ona miała okazję porozmawiać, poznać ją, i też dziękuję psychiatrom, którzy troszeczkę jej na ten temat powiedzieli. Jak zwykle nie zabrakło właśnie w tej książce psychologii i to tak naprawdę różnych problemów, bo zobaczycie, że to nie tylko ta jedna jednostka chorobowa jest poruszana, ale ogólnie relacje międzyludzkie jak najbardziej. Naprawdę mi się podobała, polecam Wam serdecznie i czytajcie Uśpioną. Do zobaczenia w następnym vlogu.